Wśród dzisiejszych mężczyzn zachodzi cicha przemiana, której większość ludzi jeszcze nie dostrzegła. Jest subtelna, milcząca, niemal niewidoczna, chyba że naprawdę się przyglądasz. Ale jeśli spojrzysz uważnie, zobaczysz ją wszędzie. W mężczyźnie, który z własnego wyboru pracuje do późna, w facecie na siłowni bez obrączki na palcu, w tym, który samotnie je w restauracji, nie okazując przy tym najmniejszego dyskomfortu. To nie są mężczyźni, którym nie udało się znaleźć miłości. To nie są mężczyźni, którzy nie potrafią zdobyć kobiety. To mężczyźni, którzy mogliby to zrobić z łatwością, ale po prostu już tego nie chcą, ponieważ nauczyli się czegoś, o czym świat nigdy ich nie ostrzegł. Niektórzy mężczyźni zatracają się w związkach na długo przed tym, nim zdadzą sobie sprawę, że ich tożsamość zniknęła. A mądrzy mężczyźni, ci, którzy myślą, obserwują, którzy przeżyli wystarczająco dużo, by dostrzegać wzorce, wycofują się. Nie ze strachu, nie z goryczy, nie dlatego, że są aspołeczni, ale dlatego, że ich umysły w końcu połączyły wszystkie kropki. Spokój to nie luksus, spokój to przetrwanie. A wiele dzisiejszych związków wymaga od mężczyzn, by poświęcili swój spokój jako opłatę za wstęp. Widzisz, współczesny mężczyzna jest zmęczony. Zmęczony byciem ocenianym za to, co zapewnia, a nie za to, kim jest. Zmęczony wyjaśnianiem swoich granic, zmęczony inwestowaniem wszystkiego w kogoś, kto nie inwestuje w zamian nawet połowy tego. Zmęczony dźwiganiem emocjonalnego ciężaru, którego nikt nigdy nie dźwigał dla niego. I po raz pierwszy od pokoleń mężczyźni nie przepraszają za to, że siebie chronią. Mądrzy mężczyźni zaczęli rozumieć coś, co psychologia wie od dekad. Środowisko, z którym się zwiążesz, staje się największym prognostykiem twojego zdrowia emocjonalnego. Jeśli to środowisko cię wyczerpuje, podupadasz. Jeśli cię destabilizuje, twoja koncentracja się rozpada. Jeśli nieustannie wymaga więcej, niż jesteś w stanie dać, łamiesz się. Kiedyś związek był schronieniem, miejscem, w którym mężczyzna mógł odetchnąć po dźwiganiu całego świata. Ale dziś wielu mężczyzn czuje, że to związek jest światem, który muszą dźwigać. Co więc robią mądrzy mężczyźni? Przestają biec w stronę czegokolwiek, co wygląda na emocjonalny dług. Przestają zgłaszać się na ochotnika, by naprawiać ludzi, którzy nie chcą naprawić samych siebie. Przestają oferować bezpieczeństwo komuś, kto ceni ekscytację bardziej niż lojalność. Przestają oddawać swój emocjonalny świat komuś, kto nie zasłużył na dostęp do niego. Zamiast tego pozostają singlami. Nie po to, by unikać miłości, ale by uniknąć utraty siebie. Bo prawda jest taka, że mężczyzna nie jest singlem, bo nie chce więzi. Jest singlem, ponieważ po raz pierwszy w życiu wreszcie nawiązał więź z samym sobą. Wie, co go wyczerpuje. Wie, co go ekscytuje.
Wie, co odciąga go od jego celów. Wie, jak łatwo kiedyś oddawał swoje życie w zamian za chwilę uznania i odmawia ponownego popełnienia tego błędu. Mądrzy mężczyźni pozostają singlami, ponieważ odbudowują nie swoje kariery, lecz tożsamość. Nie swoją pewność siebie, lecz spokój. Nie swoją męskość, lecz emocjonalną klarowność. Uczą się tego, czego nigdy ich nie nauczono. Mężczyzna, który ma cel, jest niebezpieczny. Mężczyzna z dyscypliną jest nie do zatrzymania, ale mężczyzna, który odnalazł spokój, jest nietykalny. I świat to czuje, kobiety to czują, ludzie to czują. Dlatego singiel, który zna siebie, nie jest samotny. Jest magnetyczny. On nie ucieka przed związkami. To związki gonią za nim, ponieważ ludzie lgną do tych, którzy są skupieni na sobie, spokojni, ugruntowani i opanowani. Dlatego mądrzy mężczyźni pozostają singlami. Nie dlatego, że unikają miłości, ale dlatego, że najpierw wybierają siebie. A dla mężczyzny, który spędził lata, dając wszystko wszystkim innym, wybranie siebie po raz pierwszy w życiu jest jak poczucie wolności. Mądrzy mężczyźni pozostają singlami, ponieważ w końcu rozumieją prawdę, której większość mężczyzn uczy się zbyt późno. Kiedy mężczyzna nie zna samego siebie, staje się tym, kim związek potrzebuje, aby był, nawet jeśli go to niszczy. Przez lata mężczyznom wmawiano, że miłość to poświęcenie, dawaj więcej, zapewniaj więcej, naprawiaj więcej, znoś więcej. Ale nigdy nie powiedziano im o psychologicznym koszcie bycia fundamentem dla wszystkich innych. Mężczyzna może być skałą tylko przez pewien czas, zanim zacznie kruszyć się od środka. Dlatego mądrzy mężczyźni zaczęli robić coś potężnego, czego poprzednie pokolenia nie miały odwagi ani świadomości, by zrobić. Wybierają samozachowanie ponad emocjonalne zobowiązania. Nie dlatego, że są samolubni, ale dlatego, że nauczyli się, jak wielką szkodę może wyrządzić niewłaściwy związek. Psychologia pokazuje, że gdy mężczyzna wchodzi w związek, który nieustannie wywołuje u niego reakcję stresową, krytykę, niestabilność emocjonalną, nieprzewidywalność, presję, jego mózg przechodzi w tryb przetrwania. A mężczyzna w trybie przetrwania nie może się rozwijać, nie może się skupić, nie może tworzyć, nie może ewoluować. Staje się uwięziony we własnym ciele, wyczerpany przez kogoś, kto myli jego lojalność ze słabością. Mądrzy mężczyźni już to wiedzą. Widzieli, jak ich przyjaciele zatracali się w toksycznej miłości. Obserwowali, jak mężczyźni porzucali swoje marzenia, bo byli zbyt zajęci zarządzaniem chaosem w domu. Widzieli, jak mężczyźni załamywali się psychicznie, ponieważ nigdy nie mieli przestrzeni, by oddychać, myśleć czy po prostu być człowiekiem.
A współczesny mądry mężczyzna mówi: nie ja, nigdy więcej. Więc zamiast gonić za związkami, buduje relację z samym sobą. Nie jest singlem, bo nie może znaleźć miłości. Jest singlem, ponieważ odmawia godzenia się na emocjonalny zamęt przebrany za pasję. Woli jeść w samotności niż kłócić się każdej nocy. Woli spać w ciszy niż obok kogoś, kto sprawia, że czuje się niewidzialny. Woli budować spokojne życie niż walczyć o chaotyczne. I jest w tej zmianie coś głęboko psychologicznego, coś pierwotnego. Po raz pierwszy mężczyźni nie utożsamiają swojej wartości ze statusem w związku. Nie używają kobiet jako emocjonalnego potwierdzenia. Nie gonią za akceptacją jak za nagrodą. Zamiast tego uczą się potężnej lekcji. Mężczyzna, który sam siebie waliduje, staje się odporny na manipulację. Staje się niezależny, stabilny emocjonalnie, z jasnym umysłem, skupiony. I tu następuje zwrot akcji. Im bardziej mężczyzna staje się niezależny emocjonalnie, tym bardziej pragną go kobiety. Nie dlatego, że gra w jakieś gry, nie dlatego, że jest arogancki, ale dlatego, że emocjonalna niezależność promieniuje siłą. Ludzie pragną mężczyzny, który nikogo nie potrzebuje. Ludzie gonią za mężczyzną, który wybiera, a nie za tym, który błaga. Ludzi pociąga mężczyzna, który ma swoje życie, a nie ten, który go szuka. To tworzy psychologiczną przewagę, którą mądrzy single zaczynają dostrzegać. Bycie singlem to nie wada, to przewaga. Przewaga, by budować, by myśleć, by ewoluować bez przeszkód. Przewaga, by wybierać świadomie, a nie z desperacji. Dlatego mądrzy mężczyźni pozostają singlami, bo zdali sobie sprawę, że świat staje się łatwiejszy w nawigacji, gdy twoje serce nie jest przywiązane do niewłaściwej osoby. Ale jest jeszcze jeden, głębszy powód, o którym prawie nikt nie mówi, i to on naprawdę odróżnia mądrego singla od wszystkich innych. Istnieje głębszy powód, dla którego mądrzy mężczyźni pozostają singlami. Powód, o którym się nie rozmawia, ponieważ ujawnia prawdę, z którą większość ludzi nie chce się zmierzyć. Dzisiejsi mężczyźni rozumieją psychologiczny ciężar oddania swojego życia niewłaściwej osobie. Nie chodzi o mały stres, kilka kłótni czy normalne tarcia dwojga ludzi, którzy się docierają. Nie. Chodzi o ciężar. Ciężar bycia odpowiedzialnym za emocje kogoś innego w każdej sekundzie dnia. Ciężar bycia obwinianym za problemy, których nie stworzył. Ciężar ciągłego udowadniania swojej loja- lojalności, intencji, wartości, nawet gdy oddał już wszystko, co miał. Mądrzy mężczyźni nie boją się zaangażowania. Boją się źle ulokowanego zaangażowania, ponieważ widzieli, jak zniszczyło zbyt wiele żyć. Widzieli mężczyzn uwięzionych w związkach, w których kobieta traktuje jego wysiłek jak tlen.
Coś, czego oczekuje, ale nigdy nie docenia. Gdzie w momencie, gdy on zwalnia choćby na oddech, ona oskarża go o brak troski. Gdzie każda sprzeczka zamienia się w salę sądową, a on zawsze jest oskarżonym. Gdzie spokój staje się wspomnieniem, a chodzenie na paluszkach normą. Mądrzy mężczyźni patrzą na to i myślą, dlaczego miałbym się na to dobrowolnie pisać? I nie robią tego, ponieważ psychologia uczy czegoś brutalnie szczerego. Kiedy mężczyzna żyje w ciągłym napięciu emocjonalnym, jego umysł powoli się przeprogramowuje. Staje się niespokojny, reaktywny, zdrętwiały, odłączony od siebie, od swoich celów, od życia, które kiedyś sobie wyobrażał. Związek nie powinien sprawiać, że mężczyzna traci swoją tożsamość, ale w wielu przypadkach tak się dzieje, a mądry mężczyzna nie pozwala, by to się stało. Zamiast tego izoluje się. Nie ze strachu, ale z klarowności. Chce słyszeć swoje myśli bez zakłóceń. Chce budować bez rozpraszania. Chce oddychać bez usprawiedliwień. Chce czuć, że jego umysł należy do niego, a nie do kogoś, kto nim manipuluje. I jest jeszcze coś, co mądrzy mężczyźni zaczęli rozumieć. Współczesne związki nagradzają mężczyznę, który się poświęca, a nie tego, który siebie chroni. Jeśli daje wszystko, jest oklaskiwany. Jeśli zatraca siebie, jest chwalony za oddanie. Jeśli akceptuje brak szacunku, ludzie nazywają go cierpliwym. Jeśli odchodzi, nazywają go słabym lub bojącym się zaangażowania. Co więc robi mądry mężczyzna? Wychodzi z tej gry całkowicie. Nie dlatego, że nie może wygrać, ale dlatego, że nagrody nie są warte ryzyka. I oto część, której nikt nie chce przyznać. Bycie singlem daje mężczyźnie kontrolę nad jedyną rzeczą, której nigdy nie poświęcał wystarczająco dużo – swoją energią. Energia mężczyzny to jego waluta, jego umysł, dyscyplina, ambicja. Wszystko to płynie z tego samego źródła. A kiedy ta energia jest nieustannie wysysana przez konflikty, niestabilność emocjonalną czy nierealistyczne oczekiwania, traci on najcenniejszą rzecz, jaką posiada – swoją przyszłość. Mądrzy mężczyźni pozostają singlami, ponieważ zdali sobie sprawę z czegoś bolesnego, ale prawdziwego. Łatwiej jest zbudować życie w pojedynkę, niż odbudować siebie po pokochaniu niewłaściwej osoby. A świat tego nie rozumie. Myślą, że jest zgorzkniały, zimny, zamknięty, emocjonalnie niedostępny. Ale nie, on jest po prostu świadomy. Świadomy, jak kruchy jest jego spokój. Świadomy, jak wiele szkód może wyrządzić toksyczny związek. Świadomy, że gdy mężczyzna raz siebie straci, odzyskanie siebie nie jest gwarantowane.
Dla mądrego mężczyzny bycie singlem to nie odwrót. To strategia. Strategia ochrony zdrowia psychicznego. Strategia rozwoju bez emocjonalnego sabotażu. Strategia świadomego, a nie desperackiego wyboru więzi. Strategia, by upewnić się, że kiedy odda komuś swoje serce, wciąż będzie w stanie rozpoznać samego siebie. Mądrzy mężczyźni nie unikają miłości, unikają utraty siebie. I ta klarowność, ta samoświadomość czyni ich potężnymi. Jest jeszcze jedna warstwa, którą większość ludzi całkowicie pomija. Część, która ujawnia, jak bardzo świadomi stali się mądrzy single. Mądrzy mężczyźni pozostają singlami, ponieważ w końcu rozumieją prawdę o inwestycji emocjonalnej. Każdy związek jej wymaga, każda więź jej potrzebuje, każda relacja od niej zależy. Ale oto rzeczywistość, której psychologia rzadko upiększa. Jeśli mężczyzna zainwestuje emocjonalnie w niewłaściwą kobietę, może to zniszczyć te części jego samego, które budował latami. To nie jest dramatyzowanie. To neurologia. Mężczyzna staje się tym, do czego przywiązuje swoje emocje. Jeśli przywiąże się do niestabilności, staje się niestabilny. Jeśli przywiąże się do ciągłej dramy, staje się wyczerpany. Jeśli przywiąże się do kogoś, kto nie odwzajemnia jego, jego uczuć, staje się pusty. Mądrzy mężczyźni spojrzeli na koszty, na zwrot z inwestycji, na schematy i wybrali siebie. Ponieważ nauczyli się czegoś potężnego. Nie musisz być w związku, aby mieć emocjonalną więź. Możesz być połączony ze swoim celem, swoją przyszłością, swoją dyscypliną, swoim spokojem. Po raz pierwszy mężczyźni odkrywają psychologiczne korzyści płynące z samotności. Nie z osamotnienia, lecz z samotności. Osamotnienie to bycie odłączonym od innych. Samotność to bycie głęboko połączonym z samym sobą. A mądrzy mężczyźni wybierają samotność, ponieważ daje im to, co większość związków odbiera. Klarowność. Klarowność, by myśleć bez hałasu. Klarowność, by planować bez rozpraszania. Klarowność, by leczyć rany bez przerw. Klarowność, by działać bez proszenia o pozwolenie. A z tą klarownością przychodzi transformacja. Singiel zaczyna się zmieniać. Prostuje się. Mówi inaczej. Chodzi z wolniejszą, spokojniejszą pewnością siebie. Nie goni za uwagą. Jego cisza staje się najgłośniejszą rzeczą w pokoju. Nie błaga o zrozumienie. On sam siebie rozumie. Powoli staje się mężczyzną, którym kiedyś miał nadzieję, że pomoże mu stać się związek. Ale robi to sam. I tu jest zwrot akcji. Kiedy mężczyzna naprawdę poświęca się stawaniu się swoją najlepszą wersją, bycie singlem przestaje być tymczasową fazą, a zaczyna przypominać awans.
Nie dlatego, że nienawidzi miłości, nie dlatego, że nienawidzi związków, ale dlatego, że wreszcie smakuje wersji siebie, która jest bystrzejsza, silniejsza, spokojniejsza, bardziej skupiona, bardziej kontrolowana, bardziej stabilna. I nie chce tego ponownie stracić. Psychologia nazywa to samorozwojem, uczuciem, jakie towarzyszy człowiekowi, gdy staje się większą, bardziej zdolną wersją samego siebie. A dla mądrych mężczyzn bycie singlem jest najszybszą drogą do tego rozwoju, ponieważ gdy mężczyzna nie musi zarządzać chaosem, może zarządzać sobą. Gdy nie musi leczyć ran kogoś innego, może leczyć własne. Gdy nie musi ciągle wyjaśniać, kim jest, może wreszcie stać się tym, kim ma być. Dlatego mądrzy mężczyźni pozostają singlami, bo nie szukają miłości, szukają zestrojenia, nie czekają na walidację, budują tożsamość, nie unikają złamanego serca, unikają emocjonalnego bankructwa, nie boją się zaangażowania, boją się zaangażować w niewłaściwe życie. A najpotężniejsza część, mądrzy mężczyźni wiedzą, że właściwy związek nigdy nie przerwie ich rozwoju, wręcz go wzmocni. Więc nie spieszą się, nie są zdesperowani, nie polują na więź, budują siebie, aż jedyną osobą, która pasuje do ich życia, będzie ta, która go nie zniszczy. Mądrzy mężczyźni pozostają singlami, ponieważ zdali sobie sprawę z czegoś, czego większość mężczyzn nigdy nie pojmie. Czasami najsilniejsza wersja ciebie to ta, która odmawia pójścia na kompromis, nawet gdy świat nazywa to samotnością. W rzeczywistości to nie jest samotność, to dyscyplina, to szacunek do samego siebie, to psychologiczna wolność. I właśnie dlatego mądrzy mężczyźni pozostają singlami. I dlatego wygrywają.